Witam serdecznie na moim kanale, na czytaniu karty na dzień dobry. Bliźnięta, karty na 19 luty 2022, sobota. Karty już mam dla Was rozłożone, moje drogie bliźniaczki. W kartach dla Was na sobotę jest to dzień, w którym Wy będziecie sami podejmowali decyzję, czy Wy macie na coś ochotę, czy nie. To będzie dzień Wasz. Wy będziecie wybierać, jakie obowiązki chcecie wykonywać, jaką pracę chcecie wykonywać i będziecie czuli się też przy tym wolni. Jeżeli chodzi o związki, będziecie mogli mieć w jutrzejszym dniu takie właśnie poczucie satysfakcji z tego, że w ostatnich dniach to, na co zapracowaliście, po prostu Wy zbieracie już z tego pozytywne wasze po prostu takie wkłady, które Wy poświęciliście do ulepszenia swojego związku i widzicie już tego efekty. Dla singli jest to karta pewnych poświęceń, pewnych nowych działań, tylko jest dla Was też taką radą, abyście uważali, aby nie popełniać błędów z przeszłości. Przed Wami ukryty jest potrzeba takiego spokoju, troszeczkę relaksu i spędzenia czasu troszeczkę ze samym sobą, dla samego siebie, nie tylko praca, nauka i obowiązki. Radą dla Was jest, abyście właśnie się odstresowali, wyluzowali i poświęcili czas dla siebie. Dziękuję, drogie bliźniaczki, za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do kolejnych, zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. No i zapraszam teraz wszystkie panny. Tasuję karty dla panien. Panny na 19 luty 2022. Moje drogie panny. 19 luty 2002. Panny. 2002 sobota. Panna, praca, samopoczucie, związki, single, co jest przed Wami ukryte oraz rada. Moi drodzy, W sobotę, drogie panny, nie macie ochoty na podejmowanie jakichś takich sporów, walczenia zbytnio o swoje. W jutrzejszym dniu jest to dzień dla Was taki spokojny, wyluzowany, tak samo na pracę, Wam się nie śpieszy, Wy wiecie, że możecie, jeżeli nie dzisiaj, zrobić coś jutro, także tutaj w tym dniu jest to taki dzień spokoju i harmonii. Jednak możecie nie czuć się do końca z tym szczęśliwi i zadowoleni. Być może ma na to wpływ tutaj, jeżeli chodzi o związki, to jakaś po prostu taka niekoniecznie pozytywna energia w waszym związku. Dla niektórych może być to tutaj obecność, nawet bym powiedziała, wpływów niematerialnych typu byty. To są rzeczy, na które wy zbytnio sami nie macie wpływu na te rzeczy. Także zwróćcie uwagę, czy tutaj nie pojawia się coś po prostu poza materialnego po prostu. Zwróćcie na to uwagę, czy to nie jest tego powód. Jeżeli chodzi o singli, single tutaj w tym przypadku mają możliwość tutaj zdrowej relacji, poznania lub prowadzenia w dalszym ciągu bez egoizmu. Także fajna karta. Radą dla Was jest, abyście właśnie odpoczęli. Widzę, że u Was bardzo duży nacisk jest położony właśnie na odpoczynek. Także widocznie większość pań po prostu potrzebuje troszeczkę odpoczynku lub po tygodniu, którym przepracowaliście, lub przed następnym tygodniem, który będziecie mieli do przepracowania, moi drodzy. Radą dla Was jest skupienie się na ognisku ciepła domowego. Drogie panny, dziękuję za obejrzenie filmu Karty Dnia na 19 luty. Zapraszam teraz wszystkie strzelce, tasuję dla Was karty. Witam strzelce cieplutko na czytaniu karty dnia na 19 luty 2022. I tutaj czytanko teraz dla Was na sobotę. Strzelce. Już potasuję jeszcze dokładniej karty. Strzelce, praca, samopoczucie, związki, single, co jest przed Wami ukryte oraz rada. Moi drodzy, w jutrzejszym dniu jest to dzień pewnych nowości. Niektóre rzeczy, które w jutrzejszym dniu będą Was spotykać, będą dla Was nowe, nieznane lub mało znane, które są jeszcze do poznania.
Pracą dla Was jutro będzie na pewno coś, co będziecie musieli wykonać. Także jutro praca dla strzelców jest jak najbardziej tutaj, jest to sobota pracowita. Wy jako sami dla siebie jesteście troszeczkę tak zagubieni, zamyśleni rzeczami z przeszłości. Może być to poprzedni tydzień. Coś, co będzie Wam się działo po prostu w głowie, co jest dla Was troszeczkę męczące, niewyjaśnione i po prostu cały czas gdzieś tam z tyłu jest. Związki będą się troszeczkę zapętlały w taką troszeczkę pułapkę. Także zwróćcie uwagę w jutrzejszym dniu na Wasze zachowania i to, w jaki sposób podchodzicie do siebie, bo tutaj można się złapać po prostu w takie tutaj troszeczkę sidła. U singli jak na razie bez zmian, czekacie na wielkie zmiany i te zmiany też niedługo nadejdą. Ukryte przed Wami jest, że gdybyście potrzebowali pomocy, to tą pomoc otrzymacie. Wy będziecie już wiedzieli wtedy, do kogo macie się zwrócić. Radą dla Was jest, aby jutrzejszy dzień poświęcić właśnie obowiązkom i poświęcić go też dla siebie. Dziękuję wszystkim strzelcom za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. No i zapraszam do kolejnych czytań. Zapraszam teraz wszystkie lwy. Witajcie lwy na czytaniu karty na dzień dobry. Tasuję dla Was karty na 19 luty 2022 na sobotę. Tasujemy karty. Karty na 19 luty dla lwa. Dobrze, moi drodzy. Lew, samopoczucie, praca, miłość, związki, co jest przed Wami ukryte oraz rada. W jutrzejszym dniu lew może mieć pewne zmartwienia, może mieć troski odnośnie związanych z osobą bardzo bliską w Waszym otoczeniu. W jutrzejszym dniu nie będziecie mogli się do końca skupić na pewnych właśnie takich zwyczajnych rzeczach, bo będziecie myśleli ciągle o pewnej osobie z Waszego najbliższego otoczenia. Praca jutro dla Was nie powinna być problemem. Możecie wybrać sami, czy Wy będziecie wykonywali pewne obowiązki, czy też nie. I jeżeli nawet będziecie chcieli wykonywać obowiązki, to będziecie mieli tutaj pomoc. Samopoczucie Wasze to jest to gotowość do walki, jest to przygotowanie się też w jakiś sposób do walki, także i do podejmowania też różnych działań, decyzji. Single tutaj przestają milczeć. Single przestają milczeć i zaczynają porozumiewywać się ze swoim partnerem. Single mają bardzo fajną kartę, mają szansę na poznanie miłości, mają szansę na bardzo fajną randkę w ten dzień, także jest to super dzień na zaproszenie kogoś na kolację. Ukryte przed Wami jest to, że niektóre lwy mogłyby sobie jeszcze nie zdawać sprawy, że mogą powoli wchodzić w problem alkoholowy. Radą dla Was jest to, aby cieszyć się tym, co macie, cieszyć się każdym dniem i doceniać każdy dzień. Dziękuję serdecznie wszystkim. Akurat tutaj mamy pannę, strzelca i lwa. O ile dobrze mówię, bliźniaczek chyba też tutaj już był w tym czytaniu. Niestety nie mogę nagrywać teraz ciągiem, bo po ostatniej aktualizacji tutaj coś mi się pozmieniało i nie zawsze da się nagrać filmik. I też no, jest to troszeczkę tutaj po prostu no, irytujące, ale wszystko, bo to jest dopiero nowe, wszystko tutaj muszę jeszcze dopatrzyć co i jak. Przepraszam, śmieję się, ale mój piesek właśnie stanął i przy lusterku stoi i widzi siebie i warczy na siebie i to bardzo śmiesznie wygląda. Dobrze, dziękuję Wam za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie, no i zapraszam do kolejnych filmów. Dziękuję, pozdrawiam, cześć!